Hejka, witajcie po bardzo długiej przerwie. Nie było mnie na YouTubie dwa, trzy tygodnie. No nawet myślę, że, że może być gdzieś pod, pod ten miesiąc, ewentualnie jakieś shortsy wrzucałem, ale dłuższego filmu żadnego nie było. E, byłem na wyjeździe, nie było mnie. E, gdzie byłem, to możecie zobaczyć na, na shortsach. E, a na dzisiaj mamy takiego Elite Trainer Boxa z Pokemon sto pięćdziesiąt jeden. Wyczekiwany set, ładny set. Wiele jest fajnych kart pożądanych, które mam nadzieję dzisiaj trafię. E, dodatek wyszedł chyba dwudziestego drugiego września. Ja wracałem dwudziestego trzeciego, więc dzień, dzień po, dlatego dopiero teraz, tydzień później po premierze jest u mnie ten dodatek. Przejdźmy sobie już do otwierania.
Halo, halo. Jeszcze takie jedno małe przypomnienie. Jeśli szukacie właśnie takich produktów jak E T B, plakat, czy nawet album z nowego dodatku sto pięćdziesiąt jeden, a także wszystkie nadchodzące produkty właśnie z tego i z następnych dodatków pokemonowych, możecie je dostać na pokelove kropka p l. Serdecznie Was zapraszam. A teraz oglądajcie dalej.
E, tak on wygląda. Zdejmijmy pierwszą tekturkę. Tutaj książeczka i zauważyłem pierwszy raz książeczka jest cała. Nie ma żadnego plastiku. Wszystko to są kartki, zwykłe, zwykły papier, zwykłe kartki i fajnie. Co tutaj jest fajnego, już Wam pokazuję. Fajne są te karty tutaj. O. Wszystkie te Bulbazaury, Ivizaury, Squirtle, Wartortle, e, oczywiście Blastoise'y, Charizardy. E, no to są wszystkie przepiękne karty. No Erika e, Invitation, e, czy Giovanni jest super. Tak samo Zapdos E X jest przepiękny. E, I czy tutaj coś jeszcze jest? No i tutaj to by było na tyle. Dalej otwieramy. To sobie możemy wyrzucić. Standardowo dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć boosterków. Znaczniki. E, to, to się nie, e, nie jest to potrzebne. O, koszuleczki. Bardzo ładne. Bardzo fajne. E, stąd, co jest jeszcze ciekawego? Kostki.
Co jest ciekawego, co jest nowego, to są kostki. Kostki są białe. Kostki prezentują się o tak. Białe ze srebrnymi tutaj i i X. O, tu pewnie nie będzie w tej kamerze widać, ale w tej już powinno. Odłożymy sobie je na bok. E, I ostatnia rzecz, która nas interesuje, bo cała reszta to jest standardowa. E, nic, nic się nie zmienia, ale promka jest inna niż w każdym innym E T B-ku. Ze Snorlaxem. Jak to teraz otworzyć w miarę, żeby się nic nie stało. O, jest, udało się. Jest promeczka. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Troszeczkę jest krzywo wycięta. Centering jest bardzo słaby. Zobaczcie, tutaj jest dużo większa ramka niż z tej strony. No ale i tak fajnie mieć takie coś w kolekcji. Ale przejdźmy do najważniejszego, czyli do boosterków. Pierwszy boosterek. Otwieramy pierwszy booster w sumie, jaki otwieram w Polsce z, z tego dodatku. Kodzik na bok i nie będę przekładał energii, bo energie tutaj też mogą być ładne. Eee, Graveler, Arcanine, Kingler, Zubat, Ekans, Nidoking i energia zwykła, więc pierwszy boosterek nie należał do najlepszych. Ja na razie otwierałem jednego yy, tego booster bundle to się nazywa, gdzie jest sześć boosterków. Na tych, z tych sześciu boosterków udało mi się trafić e, tylko jedną jakąś fajną kartę plus e, Gastly, Mewtwo i energia. O, przynajmniej energia jest ładna i właśnie energię udało mi się trafić. Tam trafiłem energię ognistą, teraz jest to ognisty, teraz to jest energia stalowa, więc coś nowego. Bardzo fajnie, ale liczę na więcej innych, innych dropów jednak. Charizardy, e, wszystkie, wszystkie startery z, e, z Kanto będą super. Ja nie będę na to narzekał, także trenerzy to możecie mi dawać. Ewentualnie złoty Switch też jest fajny. Sandshrew, Paras i Kangaskhan E X. Dobrze. Pierwszy E X. E, I energia już jest zwykła, ale mamy Kangaskhana E X.
Trafi tutaj obok. I otwieramy dalej. Hop. A, chciałem już energię z przyzwyczajenia przełożyć. Nie, nie, nie. Nie tym razem. Zobaczymy, co nam... O, Erika Invitation jest, ale chciałbym ją trafić w innej wersji. Mamy Pikachu, Poliwag i Nidoking, a także energia jest zwykła. pięć boosterków, czyli już jesteśmy w połowie. Eee, zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało. Eee, Horsea, Victreebel i Articuno. O, energia jest przynajmniej ładna, świecąca. To już, to, to już jest powtórka, czyli też ognista. To już taką, taką mam. Będzie gdzieś, będzie można się wymienić za jakąś inną energię z kimś. A ja jak otwieram, to możecie powiedzieć, czy ktoś z Was jedzie na Regio do Gdańska. Zapisy były dwudziestego siódmego, więc w tym tygodniu, dość, dość niedawno, mi się udało na, to, na, na, na ten turniej zapisać, więc jak najbardziej kto będzie, będzie można się spotkać. Eee, o, jaki ładny Vaporeon. I Basic Energia. W listopadzie dwudziesty piąty, dwudziesty szósty chyba, tak? Tak mi się wydaje, że to Regio jest e, właśnie w Gdańsku. Fajnie, drugi raz e, z rzędu można powiedzieć, bo w zeszłym roku także w listopadzie było Regio, tylko że w Warszawie. To było moje pierwsze Regio, teraz będę już jechał na swoje trzecie Regio. E, więc fajne to jest doświadczenie, jak najbardziej zachęcam, żeby na takie eventy jeździć. E, bardzo fajna tam jest atmosfera, fajnie jest się, nau-, wtedy można się więcej nauczyć też grać, nawet ci, co nie chcą grać, to można jako spectator przyjść, e, można dostać, e, jak już się gra, to się dostaje i kartę, i matę taką, powiedzmy, wybraną dla, e, dla danego, dla danego regio. E, ale powiem Wam, że trafy dzisiaj coś nie są dla mnie zbyt korzystne, no i niestety powiem Wam, bardzo słabo dropi. Bardzo słabo dropi. Został ostatni boosterek, a my trafiliśmy tylko Kangaskhana i dwie energie. To jest naprawdę tragiczny wynik. Na dziewięć boosterów.
Zobaczymy, no. Last Pack, Magic, Koffing, Tangela, Grimer, Nidorino, Golduck, Pinsir, Porygon, Weezing i ostatnia jest, jest Dodrio i Energia. Więc tak, niestety niedosyt pozostawia ten E T B. Zobaczymy, może w następnych produktach ze sto pięćdziesiąt jeden, które już mam przygotowane, będą już teraz, postaram się rzeczywiście regularnie co tydzień, żeby odcinek jakiś wpadał. A za dzisiaj Wam dziękuję bardzo serdecznie. Wielki niedosyt, ale zostawia to taką chęć, żeby otwierać więcej, może coś, coś jeszcze trafić. Mam nadzieję, że tak będzie. A teraz trzymajcie się. Cześć.